Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry Empire Earth. Mamy kampanię niemiecką, mamy czwarty już scenariusz. Myślę, że nie przedłużając, grę znamy, fajna, stara, strategiczna gra, tak? No co, klikamy i patrzymy, co się dzieje tutaj z tymi Niemcami. O, koniec wojny chyba.
Po tym, jak Rosja wycofała się z wojny, niemieccy żołnierze z frontu wschodniego zostali przerzuceni na front zachodni, by pomóc w ostatnim, rozpaczliwym ataku. Główne natarcie nosiło kryptonim Michael i miało mieć miejsce w dolinie Sommy, niedaleko Saint-Quentin. Przy odrobinie szczęścia alianci zostaliby pokonani, zanim przybyłyby posiłki ze Stanów Zjednoczonych, które właśnie przystąpiły do wojny. Rany odniesione w walce nie pozwalają Czerwonemu Baronowi w pełni cieszyć się życiem. Bezsens krwawej wojny sprawia, że dowódca szwadronu Jasta 11 staje się z dnia na dzień coraz bardziej zgorzkniały i zmęczony. Jednak bierze wraz ze swoimi pilotami udział w ataku ostatniej szansy.
No dobrze, zbuduj jak największą armię. Będziemy to robić, będziemy zresztą kryptonim Michael, tak. No to kto jak kto, ale chyba Michu sobie poradzi, albo i nie. Przekonamy się za jakieś kilkanaście minut, tak. Staramy się jednocześnie, by tego nie odkryto, śpiesz się, no dobrze, wszystko wiemy. Zniszcz ratusze wroga. No dobrze, myślę, że trzeba kliknąć. Rozpocznij i już faktycznie zacznijmy tą rozgrywkę.
Ponieważ Rosja się wycofała, musimy się śpieszyć. Możemy zażądać więcej żołnierzy i sprzętu, ale przede wszystkim trzeba zdążyć, zanim Anglicy odkryją naszą bazę.
No dobrze, mamy tutaj ludków. Myślę, że... O, ale mamy... Wow, jakie my tu mamy surowce. Co tutaj się dzieje? No dobrze, no ale i tak kliknijmy tutaj na jakieś wydobycie, bo mamy taką możliwość. No i oczywiście tutaj już zacznijmy rekrutować takie tutaj niemieckiej piechoty trochę.
Jakieś działa na pewno też się przydadzą. A no i czołgi! A i czołgi też. No i samoloty, tylko pytanie czy... A weźmy te myśliwce, mamy tutaj Czerwonego Barona cały czas, chociaż poinformowali nas tak, że już jest zgorzkniały. Czuję chyba koniec wojny, tak. No, wyeksploatowany pewno też przez 4 lata wojny. No dobrze, ale stwórzmy tu jeszcze kilka myśliwców.
W czym mogę pomóc?
A tutaj was to na razie damy tutaj do produkcji żywności, tak?
Wedle rozkazu.
Mamy całą szóstkę, już tutaj mamy siódemkę i zaraz będzie ósmy, też oczywiście go wyślemy.
W czym mogę pomóc? Gotów. Wedle rozkazu.
Dobrze. Mamy trochę tych punktów, spróbujmy wykorzystać, tak? Jakoś mądrze. Może jak faktycznie mamy tych myśliwców, to może trochę do tych myśliwców. Może wytrzymałość ich, siłę ataku trochę. Co my tu jeszcze mamy? Obywateli. Piechota, walka na dystans. Niech też będzie siła ataku. Wytrzymałość trochę, zasięg. No i mamy jeszcze 9 kapłanów. Tutaj raczej nie używamy robotów. Nie będziemy mieli możliwości raczej tej kampanii. No dobrze, na razie tak zostawmy. Zobaczymy, jak to nam pójdzie dalej.
W czym mogę pomóc?
Czym mogę pomóc?
Może jakieś wieże tutaj postawmy. Trochę się obawiam, że jednak jakiś ten atak może być tutaj na nasze ziemię.
W czym mogę pomóc? Wedle rozkazu. Okej. Wedle rozkazu. Okej.
W tej chwili.
Dobra, wieżę budujemy, a tą oto dwójkę wyślijmy, żeby działka przeciwlotnicze, tak?
W czym mogę pomóc?
Bo niestety tego też możemy się spodziewać tutaj.
Wedle rozkazu. Okej. Wedle rozkazu. Okej.
Mam nadzieję, że tyle starczy.
W czym mogę pomóc? Wedle rozkazu. Gotów.
Tutaj w sumie tej żywności raczej nie będziemy zbierać. My już sobie stworzyliśmy farmę. Farma jest o wiele bardziej wydajna i szybsza po prostu. No ale tu wykorzystamy tutaj tą osadę do drewna, tak będziemy tutaj rąbać drewno, będzie obóz drwali.
Gotowe.
Co my tu jeszcze mamy? Zbudujmy, tak, zbudujmy szpital. Zakładam, że go nie mamy. Nie, nie widzę go. Jak najbardziej szpital się, myślę, przyda tutaj nam.
W tej chwili. W czym mogę pomóc? W czym mogę pomóc? W tej chwili.
Działajmy tutaj dalej z naszą wielką armią.
W czym mogę pomóc?
Jak te myśliwce tworzą się, tworzymy myśliwce.
W czym mogę pomóc?
Okej.
Dobra, szpital jest. Witaminki weźmiemy, mamy dużo surowców, tego nie musimy się o to nie musimy się martwić, tego musimy.
Gotowe.
Zauważyli nas! Nie pozwólcie mu dotrzeć do dowództwa! Złapcie go!
Szybko tutaj. Czerwony Baronie, w tobie jest największa nadzieja, ale nie tylko, tak? Dobrze, udało się, tak? Czerwony Baron jak zwykle nie zawiódł, tak? Chociaż w takim razie zróbmy te myśliwce trochę na prędkość też. Oczywiście na wytrzymałość i na zasięg. Żeby ewentualnie tutaj sprawnie działali. No i zdecydowanie w takim razie będziemy budować więcej może tutaj tych dział przeciwlotniczych. Je też ulepszymy.
W czym mogę pomóc? W czym mogę pomóc?
Dobrze, tak się rozglądam się, czy coś tu jest warte do zbudowania. Myślę, że nie, przynajmniej na razie nie. Coś spróbujmy z domem, ale pewno on nam nic nie da.
Okej.
Czy zwiększy nam ilość populacji? Pewno nie. Tak to jest w tej kampanii skonstruowane, że raczej nam nie dodaje. Mamy 115.
No i mamy cały czas dalej 115.
Gotowe. Czym mogę pomóc? Gotowe. Czym mogę pomóc? Jesteśmy atakowani!
Oj. Co się tam wydarzyło? A co ty, baronie, tutaj tak latasz? Uhuhu, benzyna się skończyła. Niedobrze. To mam nadzieję, że tutaj jakieś myśliwce jeszcze nas ładnie wspomogą i poradzą sobie tutaj z tym brytyjskim samolotem.
Jesteśmy atakowani!
Udało się, tak, udało się, dokładnie.
Gotowe.
Tutaj
Wedle rozkazu.
ślemy tą piątkę, to jeszcze jedna osoba.
Czym mogę pomóc? Okej.
A niech wydobycie trwa.
Gotowe.
Jak tam nasi dzielni żołnierze? Jeszcze więcej, jeszcze więcej jest ich potrzebnych. Oczywiście ulepszmy sobie ich na tyle, ile możemy.
Mine coming down. Mine coming down.
Ja może z piątkę oficerów zróbmy. Czemu by nie? Wiem, że teraz to wydobycie tu robimy, za chwilę ich będziemy tutaj...
Jesteśmy atakowani!
O!
Zauważyli nas!
No to baronie, robota dla ciebie. A wy tutaj zdecydowanie zróbcie tę działkę może. Myślę, że baron sobie bez problemu da radę. Dokładnie, bez problemu sobie poradził.
No tutaj też takie myśliwce. Dobra, oczywiście je też ulepszymy. Mamy możliwość takiej? Mamy też możliwość takiego budowania. Ja nie wiem, czemu te wybrałem. A tak po prostu widocznie wybrałem. No dobrze, zbliżamy się już tutaj do końca. Jeszcze dobrze tego wydobycia nie zacząłem, a już zacznę tych ludzi tutaj.
Anglicy nie zdają sobie sprawy z tego, jakie grozi im niebezpieczeństwo. Ale nie możemy się dłużej ukrywać. Na peron!
Oho, ho, ho, tego się nie spodziewałem. W sumie tam pewno było napisane, nie? A ja to tak szybko przeleciałem. No dobrze. Niech i tak będzie. Mam nadzieję, że tutaj ta załoga nam wystarczy.
Sehr gut.
A i samoloty tutaj też wyślijmy. No to jedziemy. Czemu tak dziwnie idą, to nie wiem, wam powiem szczerze.
Jawohl.
Wydaje mi się, że tu będzie lepiej. Aha, już wszystko rozumiem.
Sehr gut.
Jesteśmy atakowani!
O! Dobra, tak, nie damy rady. Wycofajmy te myśliwce w takim razie. Bo nas tutaj powystrzeliwują. No ewentualnie ty, baronie, możesz tutaj trochę pokombinować.
No ale te surowce nam się... Czyli widzicie, to wcale nie jest takie... Wcale mało istotne,
Jesteśmy atakowani!
żeby mieć jednak tutaj tych obywateli, bo teraz nam te surowce nachodzą i ewentualnie moglibyśmy się wesprzeć. Jak tam nasza załoga? Uuu! A tu się nie zajmiemy nimi? No wypadałoby, myślę. Faktycznie samoloty na razie wycofajmy. Czerwony Baron myślę, że sobie poradzi.
Jesteśmy atakowani!
No i pięknie, myślę, że tutaj już nie będzie ataków z tej strony. A my co? Idziemy tutaj. Rozumiem, że tutaj jest ten most, tak? Dla nas specjalnie zrobiony.
Jesteśmy atakowani!
Może wiecie co, jak zrobimy? Weźmiemy sobie całe lotnisko tutaj na szybkie wybieranie. Ewentualnie będziemy tak wzywać nasze dzielne samoloty, tak? Do pomocy, bo widzę, że tutaj brytyjskie lotnictwo już tutaj lata.
Jesteśmy atakowani!
O proszę, brytyjskie czołgi, nie czołgi. No niestety nie mamy tak jednostek tutaj, które by mogły strzelać do tych samolotów, ale już lecą nasze myśliwce, żeby tutaj nas trochę wspomóc, nam oczyścić niebo. Poczekajmy tu chwilę na te nasze myśliwce. Zrekrutujemy kilka medyków.
W czym mogę pomóc?
Dobra, myśliwce już tutaj u nas latają i już działają. Już zestrzeliwują brytyjskie samoloty. Wiecie co? Już jesteśmy blisko, tak? Tutaj tego ratusza, którego mamy zniszczyć. Mam nadzieję, że uda nam się to w kolejnym odcinku.
Jesteśmy atakowani!
Myśliwce tutaj dzielnie walczą. No i bardzo dobrze. Nawet czerwony baron. Ale ładnie to wygląda. No dobrze, tak czy owak. Ja was serdecznie już zachęcam na kolejny odcinek, tak? Z serii Empire Earth. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Ja bawiłem się dzisiaj bardzo, bardzo dobrze. Więc już was serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, zostawienia łapeczki w górę.
Jesteśmy atakowani!
To jest dla mnie bardzo miłe, bardzo motywujące. No i co? I zapraszam na kolejny odcinek z Empire Earth. Do usłyszenia. Cześć!